Sztuczna inteligencja w służbie kina? Oczywiście, tym razem jednak została przekroczona kolejna czerwona linia. Netflix właśnie pochwalił się wykorzystaniem AI do stworzenia sceny zawalenia się budynku w Buenos Aires w argentyńskim serialu science fiction El Eternauta. Jak tłumaczy współprezes Netflixa Ted Sarandos, wykorzystanie AI dziesięciokrotnie skróciło czas pracy nad tą sceną, a co za tym idzie, zdecydowanie obniżyło koszty produkcji. Powtórzmy, 10 razy szybciej niż gdyby użyto tradycyjnych narzędzi do efektów specjalnych. I to nie była zwykła sztuczna inteligencja, a generatywna, czyli taka, która imituje ludzką kreatywność. Eyeline Studios, wewnętrzne studio Netflixa, wykorzystało modele AI przeszkolone na danych dotyczących rzeczywistej architektury, po to, by zniszczenie było jak najbardziej realistyczne. Dzięki temu możliwe było uzyskanie efektów o jakości porównywalnej z tradycyjnym generowanym komputerowo obrazem, ale przy o wiele mniejszych nakładach czasu i pieniędzy. Netflix oczywiście podkreśla, że AI nie zastępuje artystów, a ich wspiera, że dzięki zastosowaniu sztucznej inteligencji nawet przy niskobudżetowych projektach będzie można realizować ambitne wizje. Są jednak tacy, którzy mają wątpliwości, bo nie tylko o pracę artystów tu chodzi. Przecież generatywna sztuczna inteligencja wykorzystuje pracę ludzi w dodatku bez ich zgody, a to prowadzi wprost do wykluczenia ich z rynku pracy. Zresztą AI, ta zwykła, już jest szeroko wykorzystywana w Netflixie od jakiegoś czasu. Do dostosowywania jakości obrazu do prędkości internetu, czy do automatycznego generowania napisów i dubbingu, które co prawda i tak muszą być poprawiane przez ludzi, ale i tak to bardzo przyspiesza proces udostępniania treści na międzynarodowych rynkach. Teraz okazuje się, i na to mają nadzieję właściciele Netflixa, że nawet projekty o mniejszych budżetach będą miały szansę na tworzenie efektów na poziomie dużych produkcji. Tylko czy na pewno o to chodzi w wielkim kinie? I w ogóle, czy to jeszcze będzie prawdziwe kino? Co wy o tym myślicie?